Cześć, siemano widzowie, to ja KnightSide i dzisiaj wi- gramy sobie w normalnego Tower Defense'a, nie już w Piggy Tower. I co widzowie? I idziemy na jakąś mapę, na jakąś fajną. Spróbuję znaleźć. Chodź, ja znam.
O, jest easy, jest easy, jest easy.
Gdzie? Z tyłu? Czekaj, napiszę, że duo, duo pisz, duo, duo, bo oni joiną.
Z przodu.
Duo, duo, duo! No duo, wyjdź, wyjdź na ostatniej. To jest, on nie wyjdzie, wyjdź na ostatniej. Dobra, go tepnie. No nie, on nas będzie śledzić.
Dobra, chodź tu.
Ej, bo mnie typ śledzi. No co on robi?
To wyjdziemy w ostatniej sekundzie. W ostatniej sekundzie wyjdź.
No dobra. Już nie będzie nas śledził.
Albo na ostatniej pół sekundy.
Dawaj na sekundzie ostatniej. No już. Ciebie tepło?
I co, warto było?
Ta, pa, go tepnie, go tepnie. On wyszedł, on wyszedł, ale go tepnie. Dobra, chodź. Musimy poczekać na easy.
Czekaj, to nie ma easy mapy.
Dobra, widzowie, my się już widzimy, jak przejdziemy na easy mapę.
No, musimy poczekać.
Widzowie, jak widzicie, udało nam się. I przechodzimy po prostu do rundy. I, i co, gramy?
Nie grałem dużo w tą grę, więc nie mam zbyt dobrych tych. Mam siódmy level, grałem w jedną grę.
Tak. I słuchajcie, widzowie, czekajcie, czekaj, czekaj.
Więc będzie...
I widzowie, słuchajcie, jeśli mamy kontynuować Tower Defense'a, to dajcie po prostu tak, suba z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. Like i czy mamy kontynuować komentarz, czy mamy po prostu kontynuować Tower Defense'a zwykłego. O, ty stawiasz tych soldierów, ale tak czy siak militant jest lepszy. Ja wolę militantów.
No ale nie mam mi... Nie mam milianta, więc...
No, ale soldiera też są dobre. Ja nie narzekam na nie. Ej, tutaj ogółem nie...
Kupuję im Better Vision.
Adam, tu ogółem nic nie stawiaj. Tutaj nic, dosłownie, bo tutaj będę robił armię taką. Tak jak Polejów i Pomych w, ta, w Piggy Tower.
A, okej. Ok. Ja ulepszam soldierów, bo na, bo na drugim poziomie widzę minigunów.
W sumie mogę ci już pokazać, co to będzie za armia. W sumie sobie już możesz zobaczyć, co to za armia. Już widzisz, jaka.
No, minigunnerów.
Tak coś myślałem.
Ja... No minigunerzy są w sumie najlepsi z tej gry całej. A goldeny to dopiero są najlepsze. Golden minigunery. Właściwie zbieram na tym golden chest, żeby dropnąć golden minigunera. Dobra, ja ulepszam go. Jeszcze nic nie widzi, ale za, za następny będzie widział.
Dobra. Tych moich sześciu widzą hidden.
O, normal boss jest łatwy.
Aha.
Wiedziałem, on jest bardzo łatwy. Ale ładna mechanika. Dawno nie grałem w Tower Defense'a. Prawdziwego.
No ja też.
Dobra, widzowie.
Ja bym sobie więcej pograł w tą grę w sumie.
No. I w Piggy Tower.
Ej, a my mamy wspólny hajs? Bo na, bo na tabie nam pisze, ile hajsu mamy.
Nie, tutaj, tutaj. My mamy po prostu podobny. Widzisz?
A.
Mamy podobny. Mieliśmy akurat taki sam.
Ale czemu tu postawiłeś?
No bo tak się stawia farmy. Na, tak na uboczu. Tutaj możesz stawiać, widzisz? Tu. Bo się na boku stawia farmy bardziej. Tutaj mogę jeszcze farmy postawić.
Ale mi chodziło, czemu tutaj tą postawiłeś, bo ja tu chciałem Soldiera. Ale dobra, teraz to już nie ma znaczenia.
Dobra, mogę tutaj. Pa. Tu będę stawiał jak chcesz. Widzisz?
Mhm.
O, pięćset czterdzieści dostałem. O, mogę ulepszyć minigunera. Będzie teraz widział.
Co, teraz są niewidzialne?
A, ale patrz, minigunera ulepszyłem w idealnym momencie.
No.
Dobra. Dead.
Aha, bo to jeszcze na kolejny poziom muszę ulepszyć, żeby widziały hiddeny. No to jednak Soldiery nie są aż takie dobre.
I... A i, pod, i w ogóle masz, y, ile możesz stawić jeszcze? Tutaj masz towerów. Farma się też wlicza jako tower.
No, jakbym nie wiedział.
Nie tylko ci mówię, że się wlicza. Dobra, stawiam ostatnie dwie farmy.
W każdym Tower Defense chyba jest trzydzieści limit.
Dobra, ja stawiam więcej minigunerów.
Jezu, ale ten minigunner ma duży zasięg. Co jest?
No właśnie wiem. To jest najlepsze w tej grze. Dobra, respię kolejnego.
Ale kolejnego zrób gdzieś bardziej z tej strony, żeby miał też zasięg bardziej tu, ale też żeby miał zasięg tu.
Ja robię zawsze tutaj, ja robię wszędzie, spokojnie.
No.
I my to wygramy. Ja to wygrałem, bo to jest sto procent, że my to wygramy. Patrz, kogo...
Wygrałeś to grałem solo?
Tak.
Mm. Ale jesteś solo, solo.
Patrz, ko- nie śpiewaj, bo jeszcze za prawa autorskie dostanę.
No dobra.
Ale patrz, patrz kogo stawiłem. D J-a. A D J jest dobry. Bo ci zniżki robi. Możesz sobie zobaczyć, czy tam zniżkę dostałeś. A w ogóle patrz, kogo stawiam teraz. I uwaga.
No dostałem piętnaście procent zniżki.
Patrz, kogo stawiłem. Wiesz, co on robi? Może dzwonić i do swoich armii i wtedy będą one mocniej uderzać. Tak jakby szybciej będą walczyć.
Ej, bo twój commander też mi e, chyba daje zniżkę. Bo mam piętnaście procent i piętnaście procent.
No to jak ci daję, to, to ciesz się. Dobra.
Dobrze, to się cieszę.
No. A, wygrywamy to. Ja ulepszam moich minigunnerów. Weź skipnij, bo i tak my to wygramy. Oho, pierwszy boss, ale patrz, on umiera. No, wiedziałem, wiedziałem, no. Nie wiem skąd, ale wiedziałem. Dobra, stawiam więcej.
Czemu ich Molteny idą?
Stawiam więcej minigunnerów.
Paint, paintballery są słabe, nie?
O?
Paintballery są słabe, nie?
Paintballery tak, to są najgorsze. Znaczy na początek są dobre, ale na, jak już jesteś na twoim levelu, to są najgorsze. Ja już dawno na twoim levelu chyba miałem minigunnerów, wiesz? Bo mi kolega pomagał taki, z którym nagrywam na Mafia Games z, ze zdobyciem go.
No, mi też kiedyś Filip grali, ale teraz to nikt w tą grę nie gra.
I ja, ja dziękuję temu koledze, co mi pomógł zdobyć minigunnera, bo bez niego to bym pewnie teraz już przegrywał.
Wiesz co, ja bym w tą grę sobie trochę z tobą pograł.
No, to ci może zdobędziemy tego minigunnera. A on kosztuje cztery tysiące. A za jedną walkę z Moltenem...
No, albo flame, albo flamethrowera, bo lubię tego, co podpala.
A i poza tym, a z Moltena jak się go pokona, to pięćset dostajesz. I to cztery razy tak wy, wygramy i dostajesz tego. Nie cztery razy, przepraszam, osiem razy. I wtedy dostajesz tego. Nie, czekaj. No osiem razy. I dostajesz Moltena.
O mój Boże, ja współczuję temu bossowi.
No on umiera.
Biedny boss. O mój Boże.
O, i z farm już dostałem, z farm dostaję i mogę sobie kole- kupić kolejny minigunner.
Szybko. No właśnie widzę, że z farm, że z farm dostajesz dwa tysiące za jedną falę.
No, to jest O P.
Eee, Slow Boss i Necromancer. Necromancera trzeba zabić w pierwszej kolejności.
No. Ale Necromancer umrze. Oni wszyscy umrą.
Ale Necromancer chyba leczy.
Nie wiem, czy leczy, ale na sto procent on umiera. I ten też. No. Bo ja tutaj ogólnie jestem lepszy niż zwykłej Piggy Tower w sumie.
Ciekawe, kto będzie minigunnerem w e, Piggy Tower.
Mi się wydaje... Nie, Willow nie. Bo patrzyłem i Willow nie jest. Więc Willow nie.
A kto jest snajperem?
Nie wiem, ale mi się wydaje, że Delta.
Ej, bo podobno powinienem dostawać piętnaście procent zniżki i jeszcze piętnaście procent, no to trzydzieści procent. A nie dostałem.
Ale on dodaje, że będą mocniej twoi bić. Zasięg on dodaje.
A.
Popatrz na jego emotkę. Zasięg. Widzisz? Zasięg.
No, jeden dodaje zasięg, a drugi dodaje szybkość.
No, znaczy on dodaje zasięg i szybkość, a ten dodaje zniżkę ci. Patrz, robię go na tyle i ci dodamy mocniejszą. A i można, mie- i można mieć custom do D J-a piosenkę, ale już nie można, bo usunięto za copyrighty w tej grze.
O, faktycznie. It's raining tacos. I'm out of the sky.
Nie śpiewaj, copyrighta dostanę. Albo nie, copyrighta się dostaje, jak ta piosenka będzie w filmiku pokazana. Ale jeśli ty to śpiewasz, to nie. Bo śpiew to jest in, inny głos masz, więc to nie wyjdzie copyright jednak. Dobra, nieważne. Kurde, próbuję zmieścić go jakoś.
Dobra, snajpera postawiłem, co się będę oszczędzał.
Dobra. Więcej tych minigunnerów. Pyk, pyk. Teraz komandera se ulepszę.
Dobra. On umrze, on umrze. No sto procent, bo ja oczywiście zawsze mam rację. Znaczy, w Piggy Tower to nie mam racji, ale w tej grze to mam zawsze rację, że on umrze. Więc...
Jak nie mogę tu postawić? Przed chwilą mi pokazywało, że mogę.
A i w ogóle czekaj, podziękuję komuś w tym filmiku.
No.
A i dziękuję takiemu szczurkowi. Może za, zapraszam was na jego kanał, bo mi, to on mi pomógł w, z minigunnerem, żebym go miał w tej grze. To było rok temu, ale dziękuję mu tak czy siak za to, że mi pomógł zdobyć minigunnera w tej grze. No i co, wbijajcie do niego i suby mu dawajcie za to. I, a, i zostawcie te, u mnie na kanale też suba i znaczy suba z dzwoneczkiem, lajka i czy, komentarz, czy mam kontynuować Tower Defense i Piggy Tower. Nie wiem, czy to mówię kolejny raz, ale po prostu nie jestem pewny, czy to mówię.
Jeden bossy.
Ale patrz. Oho, biegną pierwsze bossy, te takie najgorsze, szybkie. Ale one umrą. Czekaj, chociaż. Czekaj, ulepszam.
No nie no, on już stracił połowę H P. Nie ma co.
Ale będzie ich więcej. Nie żeby coś. Robię większe przeceny.
No spoko, no.
Robię większe przeceny. Teraz dosięga do ciebie, jak coś już prawie. Ten D J.
W sensie te, tego dosięga, ale ja bym wolał, żeby tych dosięgał bardziej.
W ogóle zmieniono tu y, na takie kartonowe te bossy.
Na przykład, żeby tu stał.
Zmieniono na kartonowe te bossy takie trochę bardziej. Dobra, uwaga i bum. D J jest na maksa. Ale on kozacko wy...
Dobra, to ja ulepszę tych tanków na maksa.
Adam, ale patrz, jak kozacko wygląda D J na maksie. Zobacz sobie. Zobacz sobie, ej. Jak on kozacko wygląda na maksie.
No widzę.
Kozacko, nie?
Mhm.
O nie! Czekaj, on umrze. On umrze. Wiedziałem. Dobra, ulepszam y, teraz komandera na maksa i później minigunnerów. Może farmy poulepszam, co?
No, ej, te, te leczą, te leczą, te leczą, te leczą, te leczą, ale one mają mało H P. I respią innych, które leczą. Ale one szybko umierają, ale się z nich respią kolejne, później mniejsze i mniejsze, one są takie, wiesz.
Oj, trzy slow bossy. Jeden dead. Drugi dead.
No, stracił połowę, czyli net.
Trzeci dead.
No, ja zawsze mam rację w tej grze. Komander na maksa. Teraz zacznę ulepszać tych minigunerów.
Ej, a może używaj ability, używaj abilitki tego komandera czasami, co?
Dobra, żeby szybciej było, nie? Żeby szybciej.
No.
Czekaj, najpierw ulepszę drzewa sobie.
Bo mi się wydaje, że ty w ogóle zapomniałeś, że komander ma abilitkę.
Wiem. Czekaj, najpierw ulepszam sobie ten, farmę na drzewa.
Poczekaj. Dobra, użyj, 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 użyj.
Użyć?
Abilitka.
Dobra, tylko gdzie to było tu? Dobra.
No i o wiele lepiej.
No, że one przejdą. Ale one od tyłu zaczną mnie bić. By the way.
No.
Dobra, slow bossy mają deada. Czy ja ulepszam teraz minigunerów? Rozpoczyna się dopiero piekło. Będą miały podwójne minigunery. Ten filmik nawet będzie jednym z dłuższych filmików w sumie. Dobra. Adam, patrz, co tutaj się dzieje. My to wygramy. Ty myślisz, że nie. Na spokojnie. Minigunery to są najlepsze z całej gry. Ej, mów coś, bo nie wiem, czy cię słychać.
No.
No dobra, słychać cię.
Ja po prostu robię full tryhard.
Mogę abilitki użyć. Używać, czy, czy nie?
Użyj.
Dobra, użyję.
Używaj w momentach, jak jest tu dużo przeciwników.
A no właśnie, tego komandera źle zrobiłeś, bo komander nie dodaje speeda chyba e, do minigunnerów.
Dodaję. I no, yy, dodaję.
Ej, a ulepsz parę minigunnerów na fulla, co?
Ale ja ulepszam ich y, po kolei, na większe poziomy po prostu.
A. No nawet mądre, no.
Patrz. Wszystkich i później na końcu na najlepsze będę ich ulepszał. Dobra, patrz. Kolejny, kolejny ulepszam. Nie, nie trzeba użyć, tu nie trzeba, tu nie trzeba, one dedną.
Czemu użyłeś w takim razie?
Nie użyłem!
A nie, czekaj.
Źle widzisz.
No co się dzieje?
Chyba.
Zbugowana gra mi pokazuje, że użyłeś, dziwne.
Aha. Czyli ci zbugowało.
Ale to w sumie dobrze, bo moi ci mają efekt z tego.
Ale u mnie nie mają.
U mnie mają.
Dobra, ulepszam ich. Ej, wiesz co ja zawsze sobie myślę, jak gram Tower Defense'a, że my im kupujemy lepsze stroje, tak jakby, że my jesteśmy, że my rządzimy całą armią naszą i że my kupujemy im lepsze stroje. Tak jakby zawsze sobie tak myślę, że my jesteśmy jakimiś szeryfami tutaj. Dobra, zaraz ulepszę ich na, na, na maksa. Patrz. Tylko ulepszę ich tu, jeszcze jednego i na maksa lecimy. Bo już kończymy w sumie ten odcinek. No, dwadzieścia minut około będzie trwać. Tyle co z Fish Simulator. Dobra.
No to krótkie te odcinki robisz.
Ale to one mają godzinę trwać.
Zrób kiedyś jakiś maraton z czegoś.
Dobra. Ale na live'ach się robi maratony.
Widzowie, jeśli chcecie kiedyś z jakiejś gry maraton, to, wpi to piszcie w komentarzach hashtag maraton.
To ja wam serduszko przypnę. I, i w ogóle widzowie, i maraton może na live'ie będzie. Wiecie, bo na live'ie będzie lepiej. Po prostu mamy cały dzień nagranie tam po prostu. Oho, patrz ile ich idzie. Patrz, ja ulepszam teraz minigunnerów. Patrz jak one wyglądają na ostatnim poziomie.
One mają lasery teraz.
Wiem, wiem. Mia miałem minigunnerów, nawet miałem skiny do minigunnerów.
One,
A, to były czasy.
one teraz mają lasery.
Teraz to nie ma czasów.
One mają lasery w ogóle teraz. Coś. Już nie mają tych y, y, kul. Y, dobra.
Tu, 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 tu.
Dobra, zrobiłem.
Upgrade'owanie pod E jest zarąbiste.
Dobra, musiałem to kliknąć, bo byśmy zginęli. Albo nie wiem, czy byśmy zginęli. Za niedługo koniec tej rundy.
Dobra, to jest przedostatnie.
A jak myślisz, damy radę sobie z tym bossem, czy nie?
Nie wiem, ja nie mogę więcej tych postawić.
Yy, ja mogę, ale to wystarczy mi. Nam.
Skauci zadają jakoś dużo? Nie no, skauci nie zadają dużo.
Patrz, wygrywamy na spokojnie.
Ej, sprzedać skautów i postawić dwóch soldierów?
Nie, nie, nie sprzedawaj. Nic nie sprzedaj, bo tak czy siak bez nich wygramy.
Nie no, sprzedam.
No ale bez nich wygramy.
No dobra, no.
Ja nawet nie ulepszę, ja nawet nie zdążę wszystkich ulepszyć, żeby tutaj wygrać. Widzowie, za niedługo koniec tego filmiku. A ja mam dużo montowania, bo ja robię filmiki teraz na zapas, na kilka dni.
Oho.
I to jest, wszystkie te filmiki z Piggy Tower i z poprzednich to nagrywam w tym samym dniu. I dużo montowania mam.
A no tak, Molten się nie pali.
Ale patrz, wygrywamy.
A te Molten Titany się nie stunują. Ciekawe.
Patrz, on umiera. Bo takim się używało, dobra, wiem. On umrze.
Ej, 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 ej.
Co?
Użyj komandera.
Czekaj, no dobra.
Oj. Pajak traci, pajak traci, pajak traci. Pajak on traci. Użyj. A, użyłeś, dobra.
Nie mogę, jeszcze nie mogę. Ja już użyłem.
Ulepszaj, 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 ulepszaj. Jak najwięcej, jak najwięcej.
Ja wszystkich ulepszę w tym momencie, patrz. Wszystkich. Wszyscy, oprócz tego, czekaj. Wszyscy ulepszeni. Czekaj, jeszcze nie. Daj, ulepsz się. O.
No masz jeszcze... O, dobra.
Wszyscy ulepszeni.
Stawiaj więcej, stawiaj więcej, stawiaj więcej.
Jeszcze. No ale wygramy. I pa żantu, i pa. I pa co robię.
Słuchajcie, widzowie, wygraliśmy tą walkę z nim i co, widzowie, jeśli wam się odcinek podobał, to co, suba zostawcie z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominął, lajka i komentarz, czy, ha, i komentarz zostawcie hashtag, y, jak to było? Hashtag, czekaj, hashtag maraton, to przypnę wam serduszko i, i, i po prostu może będziemy, zrobimy, może zobaczymy, czy ile chce was mara, ile wasz, ile wasz z was chce maraton z jakiejś gry na Robloxie albo innej gry i zrobimy po prostu maraton na live i, i co? I też napiszcie, czy mam kontynuować Tower Defense i Piggy Tower.
No live zrób ankietę, żeby widzowie mogli wybrać grę.
I co? Czy mam kontynuować Piggy Tower i Tower Defense i co? Ja się z wami żegnam, no i co? Cześć!